Dzień dobry, Jagoda z tej strony. Witam dzisiaj na spotkaniu z Tarotem. Kolejna odsłona. Dzisiaj czytanie, właściwie rozmowa między Wami, jaka mogłaby zaistnieć, jakie każde z Was mogłoby powiedzieć słowa, zdania. No i oczywiście, tak jak zawsze, pamiętajcie, że nie muszą one być tymi zdaniami, które wszyscy z Was mieliby ochotę wypowiedzieć do tej osoby, o której myślą, bo też czytanie jest kolektywne i nie musi z każdym rezonować. Ale bierzcie z niego jak najbardziej to, co z Wami rezonuje, to, co do Was pasuje, to, co się zgadza w Waszym życiu, w Waszej relacji, czy po Waszej relacji. Ciężko mi teraz przewidzieć, co karty powiedzą, ale pamiętajcie, że jeśli coś nie rezonuje, to być może po prostu ma trafić do kogoś innego. Dzisiaj mamy Mystic Palette Tarot. Co ona by chciała powiedzieć? U niego mamy Tarot Illuminati, ale też pamiętajcie o tym, że strony możecie zamienić, jeśli bardziej będzie do Was pasowała ta, która właściwie nie należy energetycznie w większości przeważającej do Was. Więc co? Ja dziękuję za wszelkie Wasze komentarze, za wszelkie Wasze polubienia z dołu i z góry, za wszystko, za Waszą obecność na moim kanale. Wybaczcie, że czasami z czytania pojawiają się z opóźnieniem, czasami są jakieś przerwy, ale no, robię na tyle, na ile mogę, żeby też podzielić się z Wami tymi informacjami, które karty niosą ze sobą. Więcej nie przejdę. Też potrzebuję czasu, żeby odpocząć. No więc nie przedłużając, patrzmy w te energie, które dzisiaj wyzwolą się z kart Tarota, które Tarot będzie chciał nam przekazać. Co będzie chciał powiedzieć on w takim razie na początek? Co on ma do powiedzenia jej? Z definicji on, pamiętajcie. Tarot Illuminati. Poproszę o przesłanie od niego do niej.
Co on chciałby jej powiedzieć? Kartę odwróciłam, ale w tych czytaniach nie czytam odwróconych. Co on ma do powiedzenia? Bronię się przed miłością. Bronię się przed uczuciem do ciebie. Bronię się i właściwie szukam możliwości takiego zrównoważenia, takiego oddechu i dystansu, myślę, w tej siódemce buław, dystansu, żeby nie zwariować z miłości do ciebie. Chciałbym relacji z tobą. Tu jest dużo miłości, tu jest dużo myślenia o uczuciu, ale też jest dużo obrony, dużo może lęków. I z jednej strony jest tak jakby, no chciałbym, ale się boję, bo w tym umiarkowaniu to jest też ochota na zbliżenie, na spotkanie, na coś nowego, na nowe otwarcie. Tu jest takie odczuwanie tej drugiej osoby, odbieranie też jej energetyki. Tak jakby ten człowiek czuł, że o nim też myślicie, ale nie potrafi się otworzyć. Zobaczmy, co dalej ma do powiedzenia. Wiem, że jestem przed wyborem. Widzę, że powinienem wybrać, powinienem zadecydować w tym królu mieczy i być może podejmę jakąś decyzję, ale na razie się wzbraniam. Na razie to nie jest ten czas. Na razie podglądam cię, na razie przyglądam się tobie, na razie być może, nie wiem, gdzieś tam łypię okiem, posyłam ci spojrzenia, uśmiechy. Bardzo mi przypominasz kogoś być może z przeszłości, albo bardzo jesteś zbliżona do tego, co działo się w domu moich rodziców, jaką miłością oni siebie darzyli, w jakiej miłości wzrastałem.
Być to też oczywiście w sensie pozytywnym, ale też i może negatywnym. Coś takiego miało wpływ na tego człowieka, że on teraz jest poblokowany, że potrafi, że łatwiej mu przychodzi tylko obserwowanie, łatwiej być może nawet tylko pisanie, nie wiem, komentowanie, jeśli chodzi na przykład o media społecznościowe. Jest w stanie zamieścić jakiś miły komentarz, ale nie jest w stanie się odezwać i podjąć decyzji o tym, żeby spotkać się z nią. Co jeszcze u niego? Co chciałby jej powiedzieć? Siedzę w swojej takiej właściwie małej stabilizacji. Zamknąłem się w tej swojej klatce komfortu. Mam wiele. Być może jestem odpowiedzialny za rodzinę, bo tutaj mamy tego króla pentakli. Być może mam związane ręce w jakiś sposób. Być może nie potrafię się z tego wydostać. Nie potrafię podjąć tej decyzji w dwójce buław. Nie potrafię wybrać. Być może tutaj są też dzieci, w związku z tym mógłby przekazać, mógłby chcieć przekazać, że musi jeszcze zwracać uwagę na dorastające, dojrzewające dzieci. Że tu związek jakiś z inną kobietą jest przeszkodą też z uwagi właśnie na dzieci, na ich dzieciństwo. Nie może podjąć tej decyzji. Jest obwarowany różnymi taką odpowiedzialnością. On narzucił sobie taką odpowiedzialność za dom, za rodzinę, za dzieci i z jednej strony tak jakby był jedną nogą już po stronie jej, bo bardzo się do niej wyrywa, natomiast z drugiej strony stopuje go w tym właśnie ta jego odpowiedzialność, być może jakaś przysięga. Więc no, na razie tyle widzę, co chciałby jej powiedzieć, ale zobaczymy, co jeszcze, co ona na to. Być może się znają, być może gdzieś się już spotkali. Przypuszczam, że na pewno się znają, ale czy ona wie, że on jest zainteresowany nią, tego nie jestem pewna. Popatrzmy, co ona chciałaby jemu powiedzieć, jeśli są w kontakcie, a nawet jeśli nie są, to co chciałaby mu powiedzieć.
No, może to być taka miłość od pierwszego wejrzenia po prostu. <clears throat> Może to być zauroczenie. Co ona chciałaby powiedzieć jemu? Chciałabym rozpocząć z tobą nową drogę. Chciałabym wejść z tobą w relację. Chciałabym być z tobą w związku. Chciałabym, żebyś otworzył się na mnie, ale ty nie potrafisz wybrać. Tu mamy tę siódemkę kielichów. Ty nie wiesz, co wybrać, kogo wybrać. Ja czuję się oszukiwana w tej siódemce mieczy. Ja czuję, że nie jesteś nieszczery, być może jesteś nieuczciwy, być może nie mówisz mi prawdy, albo nie mówisz mi całej prawdy. Ja czuję, że nie potrafisz się zdecydować. Ja to widzę, ja to wiem, ja się domyślam, że nie jesteś pewny, nie jesteś przekonany, ale ja to odbieram właśnie jako jakieś oszustwo, jako jesteś dla mnie kimś, komu nie potrafię zaufać. O, w ten sposób. Bo nie potrafisz mi też okazać zainteresowania w sposób taki, jaki ja bym sobie życzyła, żebym nie była opcją, a żebym była priorytetem. Nie czuję się tym priorytetem. Co jeszcze chciałabym mu powiedzieć? Dbam o siebie. Nie musisz się mną przejmować. Ja nie mam siły, żeby ciebie przekonywać. Ja wzmacniam się po to, żeby dokonywać wyborów. Ja jestem w stanie dokonywać wyborów. Na mnie można liczyć, natomiast nie zmarnuję tej energii na ciebie. Nie dam ci tej siły, jeśli ty nie potrafisz wybrać mnie, nie potrafisz się na mnie zdecydować w tym rydwanie. Będę zajmować się tylko sobą, będę dbać o swój dobrostan. Nie oczekuję od ciebie zobowiązania, ale oczekuję od ciebie, że będę twoim wyborem. Jeśli nie jestem twoim wyborem, to daj mi spokój, ponieważ nie mam siły z tobą ciebie przekonywać i też nie czuję, że mam siłę do rozmów jakichkolwiek z tobą, bo czuję, że okłamujesz mnie, że mnie oszukujesz, że droga ze mną nie jest tym, co wybierasz. Co jeszcze chciałabym mu powiedzieć? No ciekawie.
Zapowiadało się dobrze. Liczyłam na to, że będziemy parą w tym asie buław. Liczyłam na to, że jest jakieś połączenie między nami, że jest jakaś chemia między nami, że jest jakieś przyciąganie między nami. Wierzyłam w to, że jest to przyciąganie, ale teraz po tym, jak się przyjrzałam, jak to wygląda, jak mnie traktujesz, jak odnosisz się do naszej relacji, do mnie, jak traktujesz też innych, jak traktujesz siebie samego, widzę, że nie jesteś w stanie, nie jesteś gotów, nie odpowiada ci podjęcie jakiejkolwiek decyzji, bo tu widzę, że ten człowiek po prostu on nie może podjąć decyzji, bo on jest taki no, w rozkroku. Więc nie, że on podjął decyzję, że chce być z kimś innym. On po prostu nie wie, z kim chce być, nie wie, co ma zrobić. Więc ona to też mu chciałaby przekazać, że widzi, że zwleka. Widzę, że zwlekasz, widzę, że nie wiem, no czekasz, to jest takie na zwłokę, a mnie to męczy, mnie to nuży. Twoje słowa mnie dociążają, obarczają mnie. Twoje słowa sprawiają mi ból, twoje czyny sprawiają mi ból, to, co mi robisz, sprawia mi ból. Czuję się przeciążona, czuję się przygnieciona, czuję, że nie robisz nic, żeby ze mną być. I popatrzmy już tak, co tu będzie na finiszu. Tak, to jest 9 buław mamy w tle, czyli takie pozostawanie w przeszłości, trzymanie się kurczowo w przeszłości jest u niego. Trzymanie się czegoś, co być może powinno runąć, powinno się rozpaść, co już nie służy, co już nie zdaje egzaminu. Być może już tam są jakieś zgliszcza po jakiejś miłości, ale on nie potrafi się od tego oddzielić, nie potrafi, boi się. A być może też i wiele ukrywa, nie mówi prawdy do niej, albo nie mówi prawdy tej osobie, z którą jeszcze jest, bo być może gdyby ta osoba, z którą jest, wiedziała, jaka jest sytuacja, to też inaczej postanowiłaby, inne decyzje też by podjęła. Natomiast on nie jest w tym szczery właśnie, nie jest autentyczny, co czuje do niej. A ona I u niej w tle mamy trzy monety. Ona bardzo chce współpracy. Ona generalnie jest być może nastawiona na współpracę, jest pozytywnie nastawiona na to, żeby, być może to jest człowiek też z pracy, ktoś, z kim pracuje, współpracuje, ale widzi, że się opiera, że się być może nawet odwraca, być może się opiera, już odmawia na przykład pracy z nią w jakiejś grupie nad jakimś projektem, być może jej unika. Ona to zauważa, że jest coś między nimi, bo mamy tego rycerza kielichów i generalnie on być może gdzieś już zapraszał, być może no jest wpatrzony w nią, jest zauroczony w nią. No, może ona odczuwa ten stan zakochania z jego strony też i być może nawet ją o tym informował. Natomiast ona widzi, że coś stoi na przeszkodzie. On po prostu z jednej strony właśnie zakochany, zauroczony, zafascynowany nią, chciałby ją zapraszać, chciałby z nią bywać, chciałby z nią być może wychodzić gdzieś, napić się, zjeść coś, a z drugiej strony broni się przed tym uczuciem. I być może nawet broni się, już unika współpracy z nią. Z jego strony, co on chciałby jej tutaj dopowiedzieć jeszcze? Widzę, że mamy znowu, mamy tego z kolei rycerza mieczy teraz. Życie kołem się toczy. Trudno mi powiedzieć, co będzie. Być może się tak zdarzy, bo mamy tu dziesiątkę też monet, że nie wiem, może dzieci wyjdą z domu, może zakończy się jakiś okres, zakończy się czas bycia z rodziną, być może zostaną podjęte jakieś decyzje właśnie przez z kolei, nie wiem, współmałżonkę na przykład. Nie wiem, co się stanie dalej. Kręcę się, kręcę się wokół, ale mam nadzieję na to, że wszystko potoczy się ku lepszemu, że tak jak ma być, tak będzie w tym kole fortuny. Że życie przyniesie rozwiązanie. Ja liczę, że po prostu ta zła passa minie i że coś się tutaj wyjaśni. Być może Tak jakby liczył na to, że ta jego współmałżonka tu podejmie jakieś decyzje i wtedy on poczuje się taki uwolniony, że nie będzie musiał walczyć. Bo on tak jakby chciał powiedzieć, ja nie chcę walczyć, ja nie chcę na nikogo naskakiwać, ja nie chcę być natarczywy ani w stosunku do ciebie, ani w stosunku do tej rodziny, którą też kiedyś zbudowałem. Natomiast liczę na to, że czas pokaże, w którą stronę ta relacja nasza się potoczy. Z drugiej strony być może też jest tak, że on chciałby zawalczyć o tę relację, że chciałby jednak, że czuje ten zew, to wyzwanie, wezwanie do walki takie właśnie, że chciałby coś zrobić, ale on z jednej strony chciałby, ale z drugiej znowu się potwierdza, że się boi i tkwi nadal w tej przeszłości. Jest przywiązany tutaj w tej ósemce mieczy, jest przywiązany do czegoś, przywiązany całym sobą jest w tej rodzinie i trudno mu się z niej wydostać. Trudno wprawić w ruch tę machinę mu. On woli po prostu puścić ją, dać się ponieść, ewentualnie jedyne, co ona może się po nim spodziewać, to to, że jest jak jest, czyli jest nijak, nic się nie dzieje. On nie podejmuje żadnej decyzji, bo nie jest w stanie, natomiast jest chętny, nie chce się kłócić też z nią o to, jak jest, jaka jest jego sytuacja, nie chce się jej tłumaczyć z tego, jaka jest jego sytuacja. Ona zdaje sobie sprawę z jego sytuacji, bo widać, że wie o tej jego rodzinie, wie, że nie jest tym priorytetem, nie jest tym wyborem jego, że on nie potrafi podjąć decyzji, że zastanawia się, myśli, ale z tego nic nie wynika, co ją mocno obciąża. Więc jedyne, co może jej zaproponować, to jest to, że jest nadal w tym rozkroku, czyli tak jakby z doskoku.
Natomiast u niej ona marzy o rodzinie, ona marzy o też takim nieukrywaniu być może jego, o wychodzeniu z nim, bywaniu z nim też wśród swoich znajomych, na różnych, nie wiem, imprezach, party, spotkaniach, odwiedzinach u rodziny. Ona chce z nim spędzać czas, ona chce móc zamknąć się z nim, nie wiem, w czterech ścianach i chociażby obejrzeć jakiś film bez ukrywania go. W związku z tym ona tak jakby chciała mu powiedzieć, nie stać mnie na to, żebym dla ciebie cierpiała w tej czwórce mieczy, żebym po tobie się musiała uleczać, żebym po tobie musiała dochodzić do siebie. Ja jestem tą cesarzową. Ja czuję, że mam swoje do powiedzenia. Ja potrafię zarządzać swoim życiem. Ty nie musisz nawet mi się z niczego tłumaczyć. Ja po prostu wiem, czego chcę i nie pozwolę sobie na to, żebyś w momencie, kiedy nie podejmiesz decyzji, żebyśmy mogli jeszcze cokolwiek robić razem. Być może obiecywałeś mi, być może widziałeś we mnie, mówiłeś mi, że widzisz we mnie cały świat, że chcesz ze mną spędzać czas, że chcesz należeć do tego mojego świata też, że jestem dla ciebie kimś wyjątkowym, kimś ważnym, kimś atrakcyjnym. A tak naprawdę powodujesz tylko zranienia mnie. Obciążasz mnie czymś, czego ja nie zawiniłam. Ja nie jestem winna, że ty masz taką sytuację rodzinną, jaką masz. Ja chcę mieć inną sytuację. Ja chcę mieć człowieka, który się na mnie zdecyduje, który podejmie się próby zbliżenia do mnie, nie będzie mnie oszukiwał i nikogo innego. <clears throat> I nie będę czuła tego ciężaru. I nie będę czekać, nie będę czuć, że ty zwlekasz, a ja czekam. Że jestem zmuszona do czekania. Ja nie chcę być zmuszona do czekania, nie chcę na nikogo czekać, bo to mnie dobije, to mnie zmęczy. To traci tylko mój czas w tej czwórce mieczy. To jest czas stracony, czas, gdzie ja zużywam swoją energię, a ja nie chcę. Więc no myślę, że to jest informacja, Z jednej strony, z jego strony taka, że okej, ja nie chcę się kłócić z tobą, nie chcę cię przekonywać, nie chcę naskakiwać na ciebie, ale też nie chcę się kłócić na razie w mojej rodzinie, nie chcę powodować takich sytuacji napięcia. Rozumiem ciebie, że chcesz, zależy ci na rodzinie, a ja nie mogę ci na razie tutaj nic obiecać, nic pchnąć do przodu, nie jestem w stanie podjąć tej decyzji. Z jej strony z kolei widać to, że jeśli to nie będziesz ty, to już mi więcej nie obiecuj. Jeśli nie masz mi co do powiedzenia, co by spowodowało, że zbliżasz się do mnie i że jesteśmy razem i że tworzymy, urządzamy pewną przestrzeń tej czwórce buław, że tworzymy parę, tworzymy jakąś, budujemy relację z osobą, którą rzekomo uważałeś za odpowiednią dla siebie, to nie zawracaj mi po prostu głowy i nie zabieraj mi czasu i mojej energii. I ani siebie, ani już mnie nie oszukuj. Także taką widzę tutaj sytuację. No ktoś, kto nie jest wolny, z drugiej strony osoba, która jest wolna, która jest singlem i mogłaby wejść w relację, ale no na razie się nie uda. W tym rozkładzie, z takim rozkładem, z taką sytuacją tego człowieka się nie uda. Także pomyślcie, czy to jest o Was, do Was. Jeśli macie coś do napisania, do skomentowania, zapraszam. Będę bardzo szczęśliwa. No i dziękuję za oczywiście te kciuki w górę, za polubienia, za Wasze wsparcie, za Waszą obecność, Waszą energię. Wszystkiego dobrego. No i zapraszam do kolejnych czytań.